Witam wszystkich serdecznie. Jedziemy, tu sobie poprawiamy na czwóreczkę i gramy. Zaraz zobaczymy z kim. Matusaki, Michele. A na U, N ktoś. O. Nie mamy czwartoręcznego otwarcia, ale jednego pika zgłosimy. Michele z Włoch, czyli Misio. Matylda z Hiszpanii. Tu nie ma nic w karcie. Pasujemy i komputer wistuje. A król trefli malutka. Nie zawistował. I zachęcę go do wistu w karo. Król. Nie ma króla pik robot. Kontrakt górny. Karowych nie wezmę, bo wyrobi trefle. Chociaż jeżeli kolega robot ma trochę trefli i wstrzyma się z królem, no ale kolega robot wyrzuca trefle. Pierwsze karo puszczam. O! Aha, nie ma trefli. Kierów to już nie ma tak dużo. Już dwa razy przybił, trzy razy ściągnął. Aha. Nie mogę dać mu lewy, bo będą trefle dobre. Aha. Aha, i nie ugrał. Ugrał, miał tych kierów jak mrówków. Mój robot miał pięć pięć młodych. Apple.
Usa. Zdjęcia były dwie karowe. Ja spik. Mój może mieć cztery kiery. O! Kiery zgłosił z tym świństwem. Ajajaj. Wskazał na trefla. Wskazał na trefla. Dobrze, karo, dobrze. Zagraj, kolego, w trefla. W trefla zagraj. Znaczy w kiera, kolego, zagraj. Teraz to już nie. Teraz to se graj w kiera, matole jeden. A, w kiera do zabicia. Ja jestem matą, mnie zdenerwował. Niech ucieka.
Puść. Zabił. Się zdenerwowałem, źle zagrałem. Ja przegrałem to. Nie, wziął na dziesiątkę pik. Pasuje. Ojej. Ojejko, źle zagrałem. Po co to karo? Przebija, w ogóle powinien być cztery karo. Utrudniłby im licytację. Cztery karo utrudniłby licytację. Nie chcę grać w kiery, trzy trefle. Mój wistuje w pustą dziesiątkę, mam nadzieję, że ma dziewiątkę. Król.
Królu. No, no, no i co teraz? Oho, ho, ho. I wyrzuci coś na karo? Nie miał dziewiątki. Nie mam nic w pikach. <clears throat> Asa trzeba ściągnąć, no pewnie. Króla trzeba ściągnąć, tak. Wkiera. No dobrze, wkiera nie jest źle, bo podkładam dziesiątkę. Powinien mieć króla. Spod asa zagrał? O właśnie, wyrobił na damę pik, dał wyrzucić karo. To jest debili ściąganie asa króla. Nie, kiera wyrzucił. Gdyby zagrał w kiera, to byśmy wzięli dwie kierowe. Nie, jedną. Jedną kierową. No, przebiję treflem. Mhm. Mhm. Promocja. Mhm. No w pika. Ajajajajaj. No właśnie. Mógł w trefla zagrać. Nie mógł. Bez dwóch? Był taki napakowany i nie licytował mój? Wygraliśmy, bo nie graliśmy w piki. Ale numer. W kier oddawaliśmy trzy lewy. W karach dwie to pięć. I w treflach jedną to sześć. W pikach jedną to siedem. O, uciekł. Nowy jest. Hebert André. Andrzej, Jędruś. Uciekł? Kobany. No to ja patrzę, z kim gram, a tu Kobany. Kobany. Snajper. Proszę, jaki snajper.
Pas. A nie ma nic w karcie. Ci są napakowani. Też pas. O! Mikelemu, żeby popsuć, to powiemy jedno karo. Jedno pik najbardziej psuje. Żarcik zrobiłem. Ten ma piki, kobany. Z idiotą się nie gra. Jak można powiedzieć cztery piki, kiedy się nie miało na wejście? On z tą ręką nie otworzył. On z tą ręką, trzeba postawić króla. On z tą ręką nie otworzył. Powinien w trefla odwrócić albo w karo. No pewnie, że tak. Kar już nie mają. No dobra, spróbujmy obsmyczyć piki. Może się podzieliły trzy trzy. No udało się. Ten nie ma. Ajajaj. Damę mi dowcipa zrzucił. Marko, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Szósteczkę ma, to powinien umieć coś grać. Je to co nada. Karko, pasuje. Pasuje mi to karko. Do tego spasuje.
Miał otwarcie jeden pik. Piątkę pików, cztery kara. Nie otworzył. No. Zawistuj spod piątego króla karo. I powinni nie ugrać. Tylko nie w króla karo, baranku. Tylko małym karem. Ho! Licytują jak tamci. Ten ma dużo pików, no to ten nie ma. Się przestraszył, pięć kierów też kontruje. A co? Pięć pików powie misio. Michałek. Nie. O, bez króla karo te trzy bez za to. I to muszę wyjść w trefla, żeby mu zbić kiery. No gdzieś figury masz, no. Gdzie on ma te figury? No asa pik weźmiesz. Nie graj w asa pik. W karo. Co za matołek, to co on ma? Asa kier, damet karo. No na szczęście musi mieć asa pik mój. Pików mają dużo. O, ten nie ma co wyrzucić. Bij.
Bij! No bij asem. Ostatni pik, bij asem. Bij matole asem. No nie mogę. Bij asem i wyjdź w karo. No. No. To jeszcze na damę pik weźmiesz. O piki martwe. Chyba nie wyrzucił damy pik matołek. O pika się odrzucił. Oranego! Gram z debilem. Na szczęście ten nie poprzebijał krzyżowo, miał kiery. Odrzucił dwójkę od pików. A kara trzymał. Cud się zdarzył. Cap. Ojejku. Woch, ekspert, no może umie grać. Splintery gra, no nie gra splintery. No pika zgłoszę. Ojejku. A ten mu te piki zniósł. Dawali dwa piki, asakier i asakara. O. O, uciekło. Ekspert uciekł, nie miał nic w karcie. Uciekł ekspert. Co to za ekspert? Jak nie ma nic w karcie, to ucieka. Dwa asy i dama atu. Nie. Nie, no. Nie wiadomo jak grają.
O, sześć bez atu. Oj, oj, oj. Już mam lewe. Treflową i pik. Ten musi trzymać piki. Nie można dzisiaj z nim. Coś złego w powietrzu się wisi. Powinienem skontrować na sam ten. Ten chce grać i ten chce grać. O! Welch eine Überraschung. To powinni ugrać. To ten nie ma kierów? No to ugrali. Chociaż jeżeli będzie grał stąd, to nie ugrają. A, stąd już zagrał. To ugrają. Jak w ruskim cyrku zagrali. Ostatnią gram, bo to nieprawdopodobne było. Wyglądało, jakby się kłócili. Powiedział, że mu dwa asy ma. Były cztery pasy. Oczywiście nikt nie grał szlemika nawet. Ojejku. Dwa kiery negatywne.
Karo powinno być z piątki. Masę zagraj duecie. Po wiście pikowym na jedynych sztukach. No ciekawe, to powinno żądać listów kiera. A zawistało w pika. No cóż, duet też nie umie grać. Skończymy rozdanie i idziemy. To wis czwartej najlepszej? No i co teraz? W pika. Kto to Nawa? Nawa, Szwecja. Aha. Jakby wziął pięć karowych i trzy treflowe, to wygra. Proszę. Karo na impas. Do waleta. Król karo. Walet karo. Co to było? To on nie impasował kar? Kochani, wybaczcie. Duet z dwójeczką. Dziękuję.